Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, drugim już odcinku Zagrajmy w Half-Life Source. Tak, dokładnie. No i co, panikowałem, panikowałem. Ojejku. Panikowałem, panikowałem jak tam w ostatnim odcinku, że będzie... A, czy ja mogę ich podnosić? Nie za bardzo. Że dźwięk będzie źle, że będzie za głośno, muzyka z gry. No i ogólnie panika, panika i jeszcze raz panika. A tu co? Proszę bardzo. A, sprawdziłem i jest idealnie. Lepiej być chyba po prostu nie mogło. Dobra, co ja mam tu teraz zrobić? Hmm. Szukam jakiegoś rozwiązania. Myślę, że jednym z nich może być tu wejście na górę. Chociaż z drugiej strony nie schodzimy, tylko schodzimy, a nie spadamy. O, dobra. To też prawdopodobnie coś przy tych drzwiach, no tylko, że mam... A, nie mam dostępu. A, mógłbym ciebie wykorzystać, jakbym wiedział jak. Twoje ciało bym chętnie przeniósł po prostu do tego skanera. Ale bałem się, że to tak nie działa. Szkoda. Szkoda, ale... No nic innego tutaj nie widzę. O, o, o. Chyba że jakoś tak coś tu... Nie? <laughs> Nie. No wskocz tutaj. Dobrze, wskoczyłeś. Jestem z ciebie dumny. A może... A weź tam na górę i ponowne naciśnięcie przycisku w konsoli coś zmieni. Okej. Spoko. Lubię tę, tą konsolę. A, no dobra. No w sumie nie dobra, no ale... E. Smutno mi. Okej. Dobra. Już luźno. Już luźno. O, zdrowie. Troszeczkę zdrowia. Tutaj oni sobie ratują swoich, ja im nie będę wow, przeszkadzał. Tylko przydałaby się jakaś broń, przydałby się przynajmniej ten łom. Zaraz będą przychodzili już pierwsi przeciwnicy. Dobra, ale póki co możemy lecieć na górę. O Boże, o tym mówiłem. O nich mówiłem. Olewamy ich na razie. Zlewamy ich. Zlewamy ich, no ale... Mi by się łom przydał, proszę.
Why didn't they listen? We tried to Warned them. I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one.
Aha. Dobra. Wydaje mi się, że ktoś musi po prostu przyjść i mi to otworzyć.
Gordon, you're alive. Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out. Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
No spoczek. Okej, no zrobię to, tylko musicie mnie wypuścić.
You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
No chodź. Chodź. Rozumiem, proszę. Możesz już skończyć i możesz po prostu wyjść i mi otworzyć. Tak.
Let's go.
Chodź. Tu. Podejdź. Dziękuję. Jestem z ciebie dumny.
I'm going to stay here and wait for my colleague.
Okej. Na kontrol po prostu trzeba przejść. No dalej. Wow, ale co się stało? I zapomniałem o quick save'ach, prawda? <laughs> Tak. O Boże, muszę sobie wyrobić taki nawyk. Na początku troszeczkę można powiedzieć, że poginiemy, tak? Ale muszę sobie wyrobić nawyk, żeby klikać F jeden cały czas. Ale tak nie myślałem, że przed jakąkolwiek konfrontacją i tak dalej coś będzie potrzebne, coś się będzie działo. To sobie upadnie tutaj, my od razu lecimy na górę. A te drzwi się powinny otworzyć. Tak jest. Od razu lecimy z wami porozmawiać.
Why didn't they mention We tried to warn you.
Bla, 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 bla. Ja bym sobie chętnie w tym czasie Facebooka na przykład sprawdził na komórce.
A resonance cascade, let alone create one?
Bo i tak nie mam nic, nic ciekawszego do roboty.
Gordon, you're alive.
Bla, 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 tak.
Thank God for that hazard suit.
Jak to brak połączenia z internetem?
I'm afraid to move him and all our phones are out.
A w sumie walić to. Chodź zegarku.
Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
Stoperze. No chodź. Chodź.
You'll need me to activate the retinal scanners.
Chodź.
I'm sure the rest of the science team will...
Proszę.
With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
Okej. F jeden zapisano. A, czyli tak, to najpierw będzie waliło w środek, a potem powinno uderzyć w drzwi.
I refuse to go another step.
Oj, nie.
Welcome
Będzie uderzało wszędzie, dokładnie wywaliło już drzwi.
I'm going to stay here and wait for my colleague.
Okej, i teraz uderzy w drzwi, prawda?
This is as far as I go.
Tam dostałem troszeczkę obrażeń, ale powiedzmy, że tyle to da się przeżyć. F jeden, F jeden, F jeden, F jeden. Spamuj tym F jeden. Muszę do tego przyzwyczaić. Dobra, oj. No słabo, już poniżej pięćdziesiąt procent zdrowia. Leć po łom, leć po łom. Ja tu pamiętam, że tu będzie łom leżał. Prawda? Jest łom, jest łom. To mnie odratowuje. Nie, nie, nie. O, niesmacznie. No dokładnie.
Jeszcze tam muszę wrócić, prawda? Czy... A nie, to sobie mogę wbić szybkę. Na razie ich zostawiamy. Na razie. Zostawiamy ich tam. Oni się raczej na nic nie przydadzą. A z windy też raczej klopsik. Trzeba ręcznie polecieć. I tak, w sumie z jednej strony chętnie bym cię zabił, bo dostanę pistolet, no ale...
Gordon! Man, am I glad to see you. What the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
No niech będzie. Niech będzie. A, chyba sam powinien porozmawiać, prawda?
Get the hell out of here.
A, ty będziesz teraz chodził i mnie ratował, a pistolet tak jest tu? Nie, niestety nie ma pistoletu. Trochę będę musiał na niego poczekać. No trudno się mówi. Ale ty będziesz mi na pewno w stanie coś otworzyć.
Now, I wonder if those boys could have made a bigger mess.
Powinienem chyba celować w głowę. O Jezus, jak to mnie uderzyło. Łom. Nie będę marnował amunicji. Spokojnie, jeszcze tu dojdę. Do opanowania i perfekcji. A może nie do, może nie do perfekcji, ale do jakiegoś tam opanowania w stopniu minimalnym powinienem dojść. Dobra, tam na razie nic chyba nie ma. Tu powinny być ciekawsze rzeczy. O, wstaw sobie coś do żarcia, da się? O, i nie wylatuje żaden, żadna kola. A smutno trochę, bo mogła jak w Duke'u odnawiać zdrowie. To było całkiem przyjemne. O, tu mogę polecieć? Tu mogę. Mm. Ale tych szafek już otwierać nie mogę, więc słabo. Tego też jeszcze rozwalić nie mogę. Mm. O, jest. Automat regenerujący zdrowie. Dawaj, dawaj, ciągnij, ciągnij. siedemdziesiąt. No już jest na przyzwoitym poziomie. Mm, Okej, tu nic nie ma, ale w sumie było to opłacalne, ponieważ odnowiliśmy swoje życie do siedemdziesięciu i zdobyliśmy dwa magazynki do pistoletu, co nam już daje ogólną liczbę trzydziestu sześciu kul. No dobra. Krok po kroku i kiedyś dojdziemy. No stąd przyszliśmy, czyli teraz muszę polecieć tutaj, ale save. No akurat przed. To tu jeszcze zrobię jednego. Okej. Nie wiem za bardzo, co się stało, ale... O, tutaj nie przejdziemy na razie. Dołem też. Tu drzwi zniszczone. A więc...
Musimy lecieć tutaj. Oj, nie lubię was. Dobrze ci tak. Dobrze ci tak. Czy tu coś jest? Nie wiem, czy to cokolwiek zmieniło. Ale no nacisnąłem. Nacisnąłem. Tam nie wyjdziemy. Dobra, czy jedyne co nam pozostaje, to iść tutaj. O, tu widziałem kolejnego. Ale naprawdę nie mam pojęcia, jak przeciwko temu walczyć. Ale raczej nie chcę marnować amunicji. Chociaż zresztą, no, jeżeli będę trafiał, to nie będzie... Wow. Jeżeli znowu będę trafiał, to nie będzie źle, bo tylko... A myślę, że około jednego, dwóch naboi trzeba wydać, żeby go zabić. A tak to będę tracił raz po raz po dziesięć procent zdrowia. Zapomniałem, że trzeba z kontrolem, jeżeli chcę wskoczyć na coś wyższego. A to robię save, już się nauczyłem. Czy tu dam radę typa obronić? Nie, bez szans, żeby go obronić. No i teraz widzimy, jak już powstałem te... O, zombie dokładnie. Wow. Wyczułem cię. Wyczułem cię. Och. A to jest kolejny, który siedzi przy komputerze. No tego to już trzeba załatwić. Tego też należy załatwić. Czy tu jest coś wartego uwagi? A prawdopodobnie nie. Możemy stąd wyjść, no i lecieć dalej. O. Ten tutaj... Oj, niestety nie zdążył dojść do maszyny z życiem. Smuteczek trochę. Można to otworzyć. Stanąć tutaj i wydaje mi się, że ten obszar jakby odrobinę znajomy. W T F. A, to wybucha! To wybucha i raczej z tym już trzeba, o, walczyć na odległość. Ty co, zbagowałeś się? Przecież trafiłem cię. Naprawdę? Czy muszę trafiać akurat w sam środek tego oka, żeby mi zaliczało trafienie?
Lead the way.
Dobra, ciebie mogę zostawić. Nie.
Why are you leaving me here?
Co jest? Au. O Jezus.
Fascinating. I never suspected such things.
A na razie się tu zostawię. Może ty będziesz mi w stanie coś otworzyć później. No i jest ten nasz tajemniczy typek. Fuck, zapomniałem, że tym przyciskiem też się strzela. Dobra. A nawet nie najgorzej rozegrane. Nie mówię, że dobrze. Powiedziałem nie najgorzej, żeby nie było zaraz. Jak na to, co mi szło przed chwilą, to widzimy progres. Jeszcze chwilę pogram. E, czy tu jest wejście? Jeden, nie. Dwa strzały aż trzeba zmarnować. No nic, jak będę widział, że są gdzieś daleko, to będę postarał się przełączać. O Jezus.
Dobra. A ten tu jeszcze przeżył. Okej. Ale tutaj się już przełączymy na łom. Tylko jakbym jeszcze trafił. To by już było super. Um, coś ode mnie dostaniesz? Bo czasami oni dają chyba zdrowie, prawda?
Freeman. Who? Fine. I'll... All right.
On będzie za mną chodził. No z jednej strony dobrze, z drugiej niekoniecznie.
I'm slowing you down, am I?
Zostań tu.
Well, there's the grant money.
Dobra, załatwione. Chodź, ty mnie wpuścisz tutaj, prawda?
Yes, let's go.
To chodź i wpuść mnie tutaj. No. Ploks. Dzięki. Dostałem granaty. Nie wiem pod czym, czy granaty są normalnie pod G. Aż sobie zrobię save'a i zobaczę. A nie, na granaty, żeby rzucać, trzeba się, o, tak przełączyć. Dobra. Ty już nie będziesz mi tu do niczego potrzebny.
How interesting. Just look at that.
Ja cię mogę tu zostawić. No, zostań tu.
I'll wait right here.
Zostań tu, jak coś mam granat, jeszcze trochę życia. Dobrze wiedzieć. Chociaż na razie nie zapowiada się jakoś super ciężko. O, chciałbym troszeczkę pancerz odregenerować, ponieważ mam zero od samego początku rozgrywki. Ale na to jeszcze prawdopodobnie. Ojejku. Gdzie, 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 gdzie? Nie, nie, nie. Ci już strzelają. Amunicja jest. Odrobinkę gorzej z życiem. Jeszcze wiem, znam dwa miejsca, gdzie mogę wrócić po życie. Chodź. Ja już myślałem, że go w idealnym momencie
A failure of this magnitude is extremely in glad to oblige a fellow scientist.
zdjąłem. Dobra. Spokojnie wyregeneruję całe zdrowie, ponieważ no mam trzy miejsca. W dwóch troszeczkę zużyłem, ale jeszcze nie do końca.
You are going to have to leave me here, Gordon.
Dobra. Czyżbym tutaj a miał
I refuse to go another step.
te beczki zrzucić na dół? I one sprawiają, że nie wiem, tam wyporność się zmniejszy czy coś. Bo chyba pamiętam jeszcze tą zagadkę. Wydaje mi się, że... No, no, wpadasz tam?
You are going to have to leave me here, Gordon.
No. Czy to nie tak działa?
To go another step.
Nie, bo ty mnie możesz zaatakować, prawda?
I'm going to stay here and wait for my colleague.
O. Nie, no i wyporność wody powinna się zwiększać. Tylko szkoda, że ja muszę to tak pchać. Ja muszę to tak pchać w tą stronę. To jest trochę przykre, że nie mogę tego złapać. Jak w Half-Life dwójce.
You are going to have to leave me here.
No, no, no.
No, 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 Boże, proszę. Ale będzie męczenie się z tym. No, kurczę. Kurczę, no. Okej, drugie. Czy to coś zmienia? W sumie to nie za bardzo wiem. Może pójdziemy na dół. Save. Tak, to jest podstawa. To jest u mnie już po prostu podstawa wszystkiego. I pistolet, bo jednak już się pojawili ci strzelający. Aha, nie, wodę się podnosi poprzez naciskanie. No dobra. Jednak przedobrzyłem. O mój Boże. Boże, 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 Boże. No dobra. Okej, schodź tam. Schodź tam, powiedziałem. Teraz tu, teraz tu. A, fuck, fuck, fuck. Wyłaź. Dobra. Udało się. Tu można wejść. Tu powinno być coś ciekawego, prawda? Nie. Tu będzie to samo wejście, co tam. I tu będzie kolejny i tak dalej, i tak dalej. No dobra, dobra. O, w sumie jeszcze sobie kawałeczek przejdziemy. Już widzę, że to się tym następne... O nie, tu jest platforma. Tu jest na platforma, którą się... Na której skończyłem swoje granie na granie na hardzie. <laughs> Skończyłem swoje granie na granie na hardzie. Skończyłem swoje granie, gdy przechodziłem ją, tą grę na hardzie kiedyś próbowałem. A więc ja też w tym momencie skończę. No i co, nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać i zapraszać do kolejnych odcinków. Ja tutaj jeszcze tylko zrobię przy was save'a. Nie nowa gra. Zapisz grę. Dobra, zapisano. To co? Cześć!